Dzień dobry, witam Cię jak zwykle na kanale Wiejskie Inspiracje. Ciekawostka się wydarzyła, bo mieliśmy tak robić, że odnowimy trochę dom, zamieszkamy w nim, a ten generalny remont, taki prawdziwy, gdzie naprawdę ten dom będzie sporo modyfikowany, będzie dopiero najwcześniej za rok. No i tak sobie odnawiamy, odnawiamy, zresztą pewnie śledziliście to wszystko w poprzednich filmach. No i dobra, wszystko w domu zostało porobione, ściany pięknie wymalowane, pięknie to teraz wygląda. Podłogi miały zostać takie, jakie są, ponieważ są w nie najgorszym stanie, a dopiero miały być wymieniane zupełnie przy generalnym remoncie, więc po co inwestować w te podłogi? Sęk tylko w tym, że jak pomalowaliśmy całość i te ściany rzeczywiście są białe, są fajne, to ta podłoga wygląda masakrycznie. No to co? Czyli zdarza się to, co dokładnie większość z Was pisała w komentarzach, że najlepiej to w ogóle jak się robi jakikolwiek remont, to od razu dodać do tego 50% czasu i 50% pieniędzy, bo zawsze coś wyjdzie po drodze. I w pewnym sensie się teraz z tym zgadzam, bo rzeczywiście wyszło po drodze to, że wszyscy mi tutaj radzą i ja chyba też dochodzę do tego wniosku, żeby jednak pomalować podłogi. Dobrze, także dodatkowa robota, dodatkowy dzień pracy przynajmniej będzie. Mam nadzieję, że uda się tylko raz pokryć podłogi i będzie dobrze. Ale zdecydowaliśmy się, umalujemy też te podłogi. Niech to jakoś wygląda przez ten rok. A kto wie, może trochę dłużej, bo nie wiadomo, kiedy dokładnie remont generalny się zacznie, więc... Dobra. Przeszukiwanie internetu nastąpiło, szukaliśmy odpowiedniej farby, odpowiedniej, czyli takiej, która pokryje starą podłogę malowaną prawdopodobnie farbą olejną, która będzie miała odpowiedni kolor i najlepiej jeszcze odpowiednią cenę. No i musiałem aż do Warszawy po tą farbę przyjechać. Także ja po farbę teraz lecę. Wracam dzisiaj po szorowaniu, które wcześniej widzieliście, które Kamil, mój przyjaciel, mi pomagał robić specjalną maszyną. To po szorowaniu podłóg one są nieźle zmatowione teraz, więc tylko je przemyjemy mopem, po prostu z wodą, żeby tylko zetrzeć ten kurz, który tam się pojawił i bezpośrednio jak to tylko wyschnie, będziemy na to malować. Nie ma większe chyba Miałem wziąć 6 puszek, ale jak sobie pomyślę, że mi trochę zabraknie i będę musiał do Warszawy przyjechać po jeszcze jedną puszkę, to wezmę siódmą, to jest i tak do drewna. Czy cokolwiek będzie do pomalowania, nawet głupi stołeczek czy deseczka, zawsze farba do drewna się przyda, zwłaszcza że jest do zastosowania i wewnętrznego, i zewnętrznego, nie? Dobra, jadę. W garażach jak się maluje podłogę farbą tą epoksydową, to się rozsypuje piach. I on się skleja z farbą i powstaje coś takiego jak papier ścierny. Żeby się nie ślizgać.
Żeby się nie ślizgać.
Żeby się nie ślizgać, dokładnie. Kruszywo się rozsypuje. Nie wiem, czy mi do końca pasuje ta farba.
Gęsta jest, nie? Mówili, że można tylko rozcieńczyć.
No ale chyba dwie warstwy będą konieczne.
No, jedno to się będzie też ścierać.
Znaczy no. Tada! Witam w stroju roboczym, ale tym razem zupełnie czystym. Proszę bardzo. Czyściusieńki. Bo zrobiliśmy test prania ubrania pomalowanego farbą. Tutaj znajdziecie link do tego testu.
A teraz w odpowiedzi dla wszystkich, którzy pytali, dlaczego podkładkę, jak to się nazywa, naczynko do malowania, nie wiem, podkładkę, tacka, nie pamiętam jak to się nazywa, chyba tacka, do malowania, dlaczego wijam workiem foliowym. A no właśnie dlatego, o, widzicie to? Worek foliowy był wcześniej dziurawy. Po farbie akrylowej można bez problemu taką tackę domyć, po prostu zwykłą bieżącą wodą. Ale po farbie olejnej albo jakiejś takiej rozpuszczalnikowej nie domyjecie. A przynajmniej nie domyjecie bez użycia rozpuszczalnika, dlatego warto się zaopatrzyć w worek foliowy. Tackę wkładamy do środka. Można zawiązać, zakleić i wylewamy farbę tutaj.